Cześć i witajcie z tej strony ja. No. Przepraszam Was, że bardzo, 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 bardzo długo nie było filmików. I no. Bo jakąś Toca Boca mi nie działał. I no. I chociaż coś nowego. I no. Gramy w... No, jak widzicie, w Robloxa Adopt Me. TP, ja nigdy nie grałam w Adopt Me i widzę, że coś nowego jest. Wyciągnę może mój... <laughs> Lol. Frost Fury, nie wiem. Pick up. Coś nowego. Tutaj może się... Oj. Co tu jest nowego? Czemu ja nie grałam w Adopt Me? Co? LOL. Nie wiem. Frost Fury. Zbieramy kasę. Ale jak ja tego nie wiedziałam? Jak ja tego nie wiedziałam? Może ją traduję ją. Jako to? Aha. Dam ci Frost Fury. O nie. Dobra. Nie szkodzi. Nikomu nie dam. Jestem na Rich serwerze. Rich, rich. O noc. Idziemy do domu, Frostfury. Mam jakiś rower albo coś? Tak. Jedziemy. W moim ulubionym kolorze, czerwonym. To bardzo dobrze.
Pizzeria, pizzeria, pizzeria. Zamknięta. Tak mój dom wygląda? Aha. Słyszycie to? Oh my god. Mam coś w ogóle do jedzenia. Co to? Tak? Dobra. <laughs> Co to za... Czemu w ogóle takie dziwne emotki robi? No. Ile mam teraz? O, mało. Po prostu pójdę zobaczyć, co ludzie na mojej frost fury tradują. Chcę tylko zobaczyć. Right. Bym to jakąś zrobiła? Nie. Lol! Jeszcze, co ja za... A, to jest ten... A co to jest? Widziałam na YouTube, że są te biedronki. A tu się... To co to? Jakiś farm shop? LOL. Dobra. Muszę... Piszcie w komentarzu oczywiście Dustin. Lili. Lol. Dobra, widzimy się w domu. Dobra, jesteśmy w domu. Jego słodka kubka. I teraz pewnie do szkoły.
Kraba ma. Dobra, teraz Frost Fury coś zje. Co oni tu piszą? Teraz widzimy się na Hot Springu. Tu jest prawdziwy Frost Fury. Widzimy się na końcu zadania. Zobaczcie, co ja zobaczyłam. I ja potrzebuję te jajko. Chcę kraba. Kraba chcę. Już jesteś junior, Frost Fury. Dobra, ten filmik jest krótki, tylko sorry, że muszę 7 minut, ale trudno, no. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i dodajcie dzwoneczkiem, żeby żaden filmik nie ominąć, żeby być zawsze na bieżąco. No to pa! Pa, Frost Fury, powiedz. Macha wam. No, pa!